W dzisiejszym filmie przyjrzymy się, jak system Comarch ERP Optima może znacząco poprawić zarządzanie płatnościami w kontekście systemu prowizyjnego. Zaczynamy od konfiguracji, która jest kluczowa dla pełnego wykorzystania potencjału tego narzędzia. Pierwszym krokiem jest odpowiednie skonfigurowanie systemu prowizyjnego. Comarch ERP Optima oferuje elastyczne rozwiązania, które można dostosować do specyfiki Twojej firmy. Możesz tworzyć zaawansowane schematy prowizyjne, uwzględniając takie czynniki jak wartość sprzedaży, rodzaj produktów czy osiągnięte cele sprzedażowe. Precyzyjne określenie zasad naliczania prowizji jest fundamentem sprawnego zarządzania płatnościami. Gdy już zdefiniujesz schematy, przyszedł czas na przypisanie ich do odpowiednich pracowników. Comarch ERP Optima ułatwia tę procedurę, co pozwala na szybkie reagowanie na zmiany w strukturze organizacyjnej Twojej firmy. Takie elastyczne podejście jest niezwykle ważne w dynamicznym środowisku biznesowym. Kolejnym krokiem jest rejestracja transakcji sprzedażowych, co stanowi podstawę dla naliczania prowizji. System automatycznie przypisuje transakcje do pracowników, korzystając z wcześniej zdefiniowanych reguł. Integracja z modułem CRM sprawia, że możesz śledzić każdy etap sprzedaży od pierwszego kontaktu z klientem do finalizacji transakcji. Możliwość monitorowania wyników w czasie rzeczywistym pozwala na szybkie podejmowanie decyzji. Comarch ERP Optima automatyzuje także proces naliczania prowizji. Dzięki temu zyskujesz pewność, że wyliczenia są rzetelne, co znacząco redukuje ryzyko błędów i oszczędza naprawdę sporo czasu. Co więcej, przed finalnym naliczeniem prowizji masz możliwość weryfikacji i zatwierdzenia wyliczonych kwot, co gwarantuje kontrolę nad całym procesem. Kluczowym elementem zarządzania płatnościami jest integracja z modułem Kasa/Bank. System może automatycznie generować przelewy dla pracowników na podstawie naliczonych prowizji, co znacząco uprości proces wypłat. Dodatkowo, kontrola płynności finansowej oraz zaawansowane narzędzia raportowania pozwalają na bieżące monitorowanie stanu środków oraz dokładną analizę wypłaconych prowizji. Zarządzanie płatnościami w systemie prowizyjnym wymaga ciągłej optymalizacji procesów. Comarch ERP Optima wspiera w tym zakresie, automatyzując rutynowe zadania i pozwalając skupiać się na strategicznych aspektach zarządzania finansami.
Dzięki personalizowanym raportom decydenci mają dostęp do kluczowych informacji w przejrzystej formie. Nie można zapomnieć o bezpieczeństwie. Comarch ERP Optima gwarantuje kontrolę dostępu do wrażliwych danych, śledzenie wszelkich zmian oraz szyfrowanie informacji, co chroni dane przed nieautoryzowanym dostępem. Podsumowując, skuteczne zarządzanie płatnościami w systemie prowizyjnym z wykorzystaniem Comarch ERP Optima to inwestycja w efektywność i bezpieczeństwo. Automatyzacja, zaawansowane raportowanie i integracja z innymi modułami sprawiają, że procesy finansowe stają się przejrzyste i optymalne. Dzięki temu możesz skupić się na rozwoju firmy oraz zwiększeniu motywacji pracowników. Pamiętaj, jeśli zmagasz się z optymalizacją procesów płatności, specjaliści z firmy Neosmart z przyjemnością pomogą Ci wdrożyć najlepsze rozwiązania, które przyniosą realne korzyści dla Twojej organizacji. Chcesz wiedzieć więcej? Szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do Neosmart.